Cześć, tak szybką nagrywkę zrobię na te shorty. Te shorty są jednak bardzo fajne, lepsze niż na tym TikToku. Bo tutaj można więcej rzeczy chyba zakomunikować ludziom. Ale co, no ostatni, chodź, bo tu się dobija do mnie ten, masz tu, proszę bardzo. No, ostatni trening dzisiaj robimy w Fighterze Wrocław. Ciśniemy jutro do, jak to było? Piątki obok Radomia pod Warszawą. Na galę Gromda 6. Jest ciekawy skład, mocni zawodnicy. Wasyl Zadyma, Zadyma Wasyl. No i bardzo dużo ciekawych nazwisk. Zobaczymy, co będzie, jak nam los da. Dzięki bardzo, spokojnego, do zobaczenia.